Elo, elo, witam was na kanale MKPL. Dzisiaj gramy sobie w nową grę na tym kanale. Jest to Stick War Legacy, czyli takie walki stickmanów, można powiedzieć. Jak możecie sobie zobaczyć, na lewo mamy takiego, coś na zasadzie takiego Rzymiana czy coś. Mamy łuczników, mamy jeszcze inne postacie. Ja już w tą grę sobie grałem wcześniej i wam ją tak pokażę. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Jeśli wam się spodoba, stawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem, będzie mi bardzo miło. I gra jest oczywiście darmowa na Google Play. Tutaj mamy coś takiego jak misje. Ja te misje, powiem wam, próbowałem przejść i one są tak zajebiście trudne. Więc my sobie zagrajmy coś takiego jak turniej, bo jest coś takiego. No i tu sobie możemy wybrać awatar, no i tam mają jakieś bonusy. Weźmy sobie tego. I ogólnie tryb turnieju też jest fajny. No, okej. No i gramy. Ogólnie to jest coś takiego jak ulepszenia. Zresztą się dowiecie na gameplayu, który będzie zaraz. No i gra jest prosta, ale naprawdę fajna. Że jakby się tak naprawdę usiadło, to naprawdę fajnie. Fajna taka gra jest taka, no jak, nie wiem, jest się gdzieś tam, nie wiem, poza domem, nie ma się internetu, to myślę, że taka gra naprawdę fajnie. Tak samo w podróży, kiedy, nie wiem, jedzie się na wakacje, to można sobie w taką grę pograć, nie? No i tutaj jest coś takiego jak tryb ataku, cofnięcie do bazy i bronienie. I ja atakuję już, bo mam taką taktykę, że sobie po prostu szkolę jakieś tam jednostki i już atakuję, nie? Można też, jak widzicie, jednostkami sterować. No, na przykład skok to się robi tak, że w dół, do góry i skok. No ale no to już będziecie widzieli. Jak widzicie, to mamy jeszcze inne postacie, jak górnik, czy łucznik, czy nie wiem, ten Rzymian, co był na menu głównym. No i ja, żebyście też się nie zdziwili, ale dlaczego tu masz takie fioletowo-niebieskie rzeczy? Bo to jest taki skin, który daje, to jest taki skin wampirzy, że on daje taką niewrażliwość na truciznę i daje jeszcze przy każdym uleczeniu życie. No taka kradzież życia, nie? A trucizna to jest od zombiaków, bo jest tu coś takiego jak tryb zombiaków. No i na przykład teraz mamy super deathmatch, za 60 sekund otrzymujesz złoto, buduj od razu. No, więc ja sobie na deathmatch mam taką taktykę, że puszczam od razu gigantów, magów. Magowie respią takich, można powiedzieć, Jak to nazwać? Takich minionów można powiedzieć. Zresztą sami będziecie widzieli. Generalnie te jednostki się szybko szkolą, bo na tym trybie jednostki się szybko po prostu szkolą, ale normalnie to one by się szkoliły jakieś pół minuty, czy może nawet trochę mniej albo więcej. No, taka ciekawostka. Jak widzicie, ci magowie takie minionki respią. No i każdą w ogóle postacią można sterować, jak to już widzieliście. Są też takie supermoce, które można kupić w sklepie za klejnoty. Klejnoty się zdobywa za walki, nie trzeba ich kupować, chociaż też można kupić. No ale ja oczywiście nie kupuję, bo po co, jak ja kiedyś, jak grałem sobie tak poza odcinkiem, nie? To zdobyłem chyba jakieś 2000 tych klejnotów, w ogóle nic nie kupując, ani grosza, nie? Więc też taka ciekawostka, że gemy tu się zdobywa. Tak, o. Okej, mamy złoto, więc sobie możemy wyszkolić jednostki. One już do ataku lecą i my tutaj... No już ogólnie, jak możecie zauważyć, celem gry jest po prostu zniszczenie statuły przeciwnika. No i gra, mówię, gra jest bardzo fajna, taka przyjemna. Mówię, taka jak nie macie internetu. W ogóle ja biję tą statuę? Teraz biję. Okej. 3, 2, bum. Wygraliśmy, super. Jesteśmy w półfinale. W ogóle to są boty, nie? Jakbyście nie widzieli. W końcu gra jest offline. To czy... Co? Ej, bo tutaj <laughs> jest coś takiego, że jakby każdy ten stickman, ta postać ma swój taki poziom jakby umiejętności. Na przykład ten Zane jest dużo słabszy od tego Crazy Jaya, a go pokonał. Bo ja wiem, bo ja z nim grałem walkę i ja wiem, że Crazy Jay jest lepszy. W ogóle takie czterech stickmanów jest dobry. Jest dobry Wesley, właśnie ten Crazy Jay, jeszcze jest taki Cyrus i jeszcze taki Zack. No, ale się naprawdę zdziwiłem, bo lol. Okej, gramy. Gramy, gramy. Gorączka złota. Tu się ma bardzo dużo górników. Tak bardzo dużo, chyba 14 podejrzewam. No, zresztą zobaczcie.
Tak najlepiej się opłaca szkolić od razu tych gniewmieczy, no się nazywa to gniewmiecze. Takich mieczowników po prostu. Normalnie tacy, nie wiem, wojownicy, ale w tej grze to się nazywają gniewmiecze właśnie. No. W ogóle jest też taki tryb kampanii, który już sobie jeden przeszedłem na poziomie normalny, bez normalny, trudny i szalony. No jak możecie wiedzieć, szalony jest najtrudniejszym. Czego się spodziewać innego? I w ogóle to jest taka moc, że na przykład ci gniew mieczowie cali biją szybciej. Dostałem takiej furii, można powiedzieć. No. 13 górników mam do... Boże, górników, gniew mieczów. O kurde. Oni dali radę sobie? Jeszcze jak moi byli na furii? Domagam się wyjaśnień. Przecież to... Magic. Ale dobra, wygraliśmy. Teraz będzie finał z kur. Właśnie najgorsze w tych grach offline jest to, że są często reklamy. No i mamy finał z takim Wesleyem. On też jest dobry dosyć. Deathmatch, o, to jest fajne. Się zaczyna od 10 tysięcy golda. 10, tak, 10 tysięcy. Więc tutaj tworzę sobie tak. Ja mam taką taktykę, o, powiedzmy taką. No i czekamy, o, widzicie, ile się ten gigant szkoli. Troszeczkę długo. Troszeczkę długo, troszeczkę długo. No. Sorry, jak słyszeliście, to sorry. No, wpadki też się zdarzają. Ale mówię, jak słyszeliście, no to sorki, ale no, co poradzisz. I bo mi brat wszedł po prostu. I tyle. No, trudno tam. Ach. A już się cof... Jakie dzikie densy. Bach, bach. Ja też tak mogę <laughs> zrobić sobie. Okej. Typ tak. Okej.
Gaz, gaz, gaz. Jep. <laughs> O kurde, ale poleciał. Ten mag, nie? Ich. I urwał. No, pole walki jest tu niezłe. Ty, wszystkich wybiliśmy, to teraz statua. Ja nawet nie będę sterował tym gigantem. Niech ich sztuczna inteligencja rozwali. Gniew mieczy jakiś wysłał, ale Boże, kurde, na moją armię to jest za mało. It seems you're my integral superior. Jakby co, nie wiem, co to znaczy, widzowie. Chyba się nie dowiem. Więc No i tym pięknym sposobem wygraliśmy ten turniej. Jesteśmy taką koronę, jest fajna animacja i przewinam wszystko. No i to też są takie <clears throat> skrzynki. Więc ja sobie otworzę, jak już mam. Co dostaniemy? Dostaniemy no, całkiem fajnie. Tylko ta skórka od giganta spowalnia. Nie, to jest najlepsze. Wiecie co? Chyba to już by było na tyle. No taki krótszy materiał, no ale no... Też brat tam pytał, a może nawet lepiej nie będę mówił o co, bo tam... No, po prostu tego i no, po prostu się o coś tam pytał. Jakby co, nie jest to nic nielegalnego, spokojnie. No i co, no, trzymajcie się do następnego, do jutra. W ogóle zapomniałam powiedzieć, sorry, że wczoraj nie było filmu, ale też miałem net dosyć słaby, miałem też dużo obowiązków. No i nie wrzuciłem ostatecznie, no ale no. Sorki, ale no, mam nadzieję, że mnie zrozumiecie. No i co, trzymajcie się, nara.